No siemanko, takie czasy, że bałem się, że będzie bez nagłośnienia, ale jest elegancko. Zacząć należy od tego, dlaczego się tu dzisiaj zebraliśmy. W momencie, gdy my tu teraz stoimy, tureckie samoloty bombardują centra kurdyjskich miast. Celem ataku jest cywilna infrastruktura. Szkoły, szpitale, składy żywności, instalacje gazowe i elektryczne. Bombardowania dokonuje się z przestrzeni powietrznej kontrolowanej przez U S A, jak i tej kontrolowanej przez Rosję. Już teraz amerykańskie placówki dyplomatyczne ostrzegają swoich obywateli przed przebywaniem na terenie Rożawy ze względu na możliwą inwazję lądową ze strony Turcji. Sprawa jest dla nas jasna. U S A sprzedało Turcji wolność i życie Kurdów w zamian za, rea-, za, w zamian za realizację swoich własnych interesów. Kilka słów o Rożawie. W dwa tysiące dwunastym roku islamistyczna opozycja wspierana przez Amerykanów rozpoczęła w Syrii wojnę domową z reżimem zamordystycznej partii Baas. Zjednoczone ludy północnej Syrii, nie chcąc angażować się w konflikt zbrojny, rozpoczęły rewolucję, ustanawiając tym samym własną, demokratyczną autonomię. Pomimo różnic, Kurdowie, Jezydzi, Arabowie, Asyryjczycy odrzucili hierarchię, ucisk i wyzysk. W Rożawie dzięki wieloletniej pracy u podstaw udało się zbudować bezpaństwowe społeczeństwo bazujące na radykalnej, oddolnej demokracji i wyzwoleniu kobiet. Udało się odrzucić przemoc, patriarchat i kapitalizm, a zastąpiono je solidaryzmem, wolnością i bezklasowością. Fenomen wolnościowego społeczeństwa Rożawy jest bardzo nie na rękę możnym tego świata. Turecki reżim Erdogana przy bierności zarówno Zachodu, jak i Wschodu stara się za pomocą bomb i ostrej amunicji zniszczyć dzieło milionów ludzi, którzy chcą żyć w pokoju. Od dwa tysiące dwunastego roku Turcja robi wszystko, aby jak najskuteczniej dokonać masowego ludobójstwa w Rożawie. Stosuje embargo, dozbraja dżihadystów, otwarcie współpracowała z państwem, ale w telewizji autentycznie się o tym nie usłyszy, no bo przecież Turcja jest w NATO, a morduje się w Azji, a nie w Europie, a to z jakiegoś powodu nie są tacy sami ludzie jak my tutaj. Wszyscy mówią, Putin jest zły, jebać Putina, a gdy w dwa tysiące trzecim roku Amerykanie doprowadzili do śmierci miliona ludzi w Iraku, to co? Wszystko w porządku? A gdy milionerzy kopią piłkę na masowych grobach w Katarze, to fajnie jest obejrzeć sobie meczyk. Nikt się nie czepia. A teraz jak Turcja ostrzeliwuje szpitale i szkoły, to gdzie są te media? Gdzie są ci obrońcy demokracji? Nie ma ich, bo są tylko częścią tego hierarchicznego systemu. Dlatego my tutaj musimy wyrazić naszą solidarność z ludami Rożawy. Musimy im pokazać, że nie są w tym sami. Musimy pokazać, że Erdogan i Biden nie mają naszej zgody na mordowanie niewinnych ludzi. Kraków, Rożawa, wspólna sprawa.